Cześć, tutaj DoubleCubing. Dzisiaj mam zamiar zaprezentować Wam tutorial, jak zrobić niektóre z kształtów z kostek NeoCube. Więc jeżeli zdecydowaliście się na zakup właśnie tych magnetycznych kostek, kulek, nawet sam nie wiem, to pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić niektóre z kształtów. Więc zacznijmy od jak zrobić kostkę, jaką dostaliście na starcie. Więc musicie najpierw zrobić taki sznurek z wszystkich z tych kulek. I teraz co musicie zrobić, jak macie już taki sznurek? Musicie zrobić okrąg, który ma obwód 12 kulek. Więc ja teraz szybko policzę i zobaczymy. Ma 13, więc o jedno za dużo. Ok, teraz powinna mieć 12 jeszcze. Sprawdzę. Tak, ma 12. I teraz jeżeli macie już taki okrąg, to musicie robić, nałóżcie sobie najlepiej na jakiś palec i w przeciwną stronę niż wam wskazuje. Czyli najlepiej byście teraz robili w tą stronę, ale wtedy zrobi wam się takie niefajne złączenie kulek po ukosie, tak? Więc musicie zrobić to w drugą stronę, aby uzyskać coś w stylu takiego okrągu. I robicie teraz w drugą stronę i w drugą stronę. Trzeba to robić dokładnie, aby nie było żadnych niedokładności. O, jak widać tutaj o jedną kulkę za mało dałem i się zrobiło takie niefajne, więc to trzeba odczepić i tutaj dać jedną kulkę więcej. I tak robimy taki rulon cały, czyli w tą stronę teraz i teraz w drugą, teraz w drugą i w drugą. I powinniście uzyskać coś w stylu takiego rulonu, który ma tak jakby symetryczne ułożone kulki względem siebie. Tak wygląda.
I teraz co musimy zrobić? Musimy go podzielić na dwie części. Jedna powinna mieć 6 kulek, 6 takich pasków kulek, a druga 12. Więc teraz wkładamy jeden palec tutaj i przedzielamy sobie nim tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli to będzie tyle. Jak widać, oddzielamy jednym palcem i mamy taki rulonik o grubości 6 kulek. Tak? A obwodzie tutaj 12. A drugi także przedzielamy na pół, czyli na 6 z każdej strony. O, popsuł mi się. Super. Przepraszam Was za to cięcie, ale trochę słabo to rozłączyłem, bo się zapatrzyłem na ekran kamery, czy się dobrze nagrywa. Więc musimy teraz to przedzielić także na pół, żeby było 6 w tym, 6 w tym. I teraz zamiast rozłączać to totalnie, złączamy to tak w pół, aby uzyskać coś w stylu czegoś takiego. I teraz po prostu to składamy. I mamy coś w stylu takich 4 warstw, czyli 6 na 6 na 4. I teraz po prostu przykładamy trzeci rulon i go także złączamy. Więc w ten sposób uzyskaliśmy taką kostkę, jak była na starcie. Przejdźmy do następnej konstrukcji. Jak zrobić taką pseudopiramidę. Do tego będziemy potrzebować takiego plasticzku. Ja sobie wyciąłem z opakowania na płyty. Możecie sobie wyciąć i tutaj wyszlifować, żeby było takie lekkie zgięcie. I teraz jak robimy? Najpierw musimy przedzielić tak jedną warstwę, jakby wam to pokazać. Tak jedną warstwę. Przecinamy tą jedną warstwę i uzyskujemy coś takiego. Teraz przecinamy tutaj, mając kostkę oczywiście na starcie. Przecinamy tutaj. Naprawdę bardzo przydatny jest taki plastik, ponieważ pomaga w obsługiwaniu się tymi kulkami. A mało osób coś takiego sobie robi. I teraz mamy taki pasek i możemy sobie zrobić z tego bransoletę albo cokolwiek kto chce. Ale my musimy teraz zrobić z tego kółko. Mamy teraz takie coś. I złączamy z jednej strony, to jest ważne, aby tylko z jednej strony złączyć kulkę do kulki. W ten sposób. A z drugiej strony w przeciwną stronę. Czyli coś takiego.
Ja oczywiście nie mam oryginalnych kulek, z tego względu może mi się to psuć, ale wygląda to mniej więcej w ten sposób. Aby to naprawić, wystarczy tutaj rozgiąć, tutaj także z boku i tutaj tą bransoletę także trzeba, ja sobie się posłużę plasticzkiem i mi się złączyło niestety, ale to można rozłączyć i macie z powrotem stan takiego czegoś. Przejdźmy do następnej konstrukcji, czyli startujemy z tego i zrobimy w ten sposób pasek. Możecie robić to oczywiście z zgniecionej kostki. Teraz zrobimy heksagona, coś w stylu takiej figury. O. Zwiksowało się. I gdy już mamy nasz sznurek, teraz musimy sobie odmierzyć kółko, tak jak to było na początku, w pierwszym tutorialu, które ma średnicę, nie średnicę, tylko obwód, przepraszam, 6 kulek. I teraz po prostu zwijamy tak cały czas. I tak cały czas zwijamy i otrzymamy takiego heksagona. Całkiem sporawy i zużywa całą ilość możliwych kulek w jednym opakowaniu kostek 6x6. Więc całkiem fajnie. Bardzo fajne są te kuleczki, można czasami się fajnie pobawić. Lecz zamierzam sobie kupić oryginalne, ponieważ skoro podróba daje tyle satysfakcji, co będzie z oryginalką. <clears throat> No i już prawie kończę. To jest też dobry sposób na przechowywanie kulek. Jak na przykład chcecie zrobić kostkę, to teraz łatwo jest to rozplątać. I mamy takiego heksagona. Fajnie faluje. I ogólnie wy teraz widzicie to na kamerze, ale w rzeczywistości jak z każdej z tych kulek odbija się odbicie od sąsiadujących, strasznie to fajnie wygląda i robi niesamowity efekt. I teraz, aby to rozplątać z powrotem w nitkę, wystarczy odczepić gdziekolwiek, można tutaj jeden taki pasek i po prostu pociągnąć. I sam się będzie rozplątywał.
Więc całkiem dobry sposób na przechowywanie tych kulek z nitki. <clears throat> Jakbyście na przykład chcieli robić kostkę, ale odrobinę większą, to wystarczy zrobić takie coś i po prostu sobie na bieżąco rozwijać przy robieniu kostek. I teraz, mając takie coś, można zrobić z powrotem kostkę. No, super, szczepiło mi się. I to by było chyba na tyle. Nie mam żadnych prostych i fajnych <clears throat> kształtów więcej do pokazania, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego lub innego filmu, piszcie w komentarzach, na pewno odpowiemy. Cześć, tutaj DoubleCubing.